Trzeci dzień rosyjskich ataków na ukraińskie miasta, na cele cywilne i infrastrukturę. Bardzo skutecznych ataków. W wielu miastach brakuje prądu, mieszkańcy spędzają czas przy świecach i nasłuchują kolejnych alarmów przeciwlotniczych. Jest strach, ale i też determinacja, bo Ukraińcy się nie wystraszyli i chcą walczyć. Paweł Naruszewicz.
Świadkowie naliczyli ponad sto eksplozji. W nocy Rosjanie ostrzelali Nikopol gradami, nieprecyzyjnymi pociskami niszczącymi na ślepo. Jak zawsze ucierpieli cywile. Podobnie jak w Zaporożu, tej rodzinie cudem udało się nie zginąć pod gruzami, ale rosyjski terror ma też inne oblicze. Lwów otrząsnął się już po dwudniowym ataku, ale konsekwencje będzie odczuwał jeszcze długo. W części miasta nie ma prądu, sklepy i restauracje albo nie działają, albo działają na pół gwizdka. O takiej kolacji przy świecach nikt nie marzył.
У нас пічка на дровах.
Mamy piec opalany drewnem, więc możemy nakarmić ludzi, ale już kawy czy herbaty nie zrobimy, bo nie ma ani prądu, ani wody.
Uszkodzenia łatane są na bieżąco, ale działanie sieci elektrycznej nie będzie stabilne.
Щоб їх привести до пуття, потрібні не дні, а місяці.
By to naprawić, trzeba nie dni, ale miesięcy. To skomplikowane urządzenia, a na rynku brakuje transformatorów.
Це дуже складне обладнання.
Masowy ostrzał to pokaz siły nowego dowódcy sił inwazyjnych, generała Siergieja Surowikina, zwanego rzeźnikiem z Syrii, gdzie zasłynął niszczeniem całych miast. Ale to też celowa taktyka mająca maksymalnie utrudnić życie Ukraińcom. Uszkodzona jest jedna trzecia ukraińskiej infrastruktury energetycznej. Oznacza to ogromne problemy z dostawami prądu, a więc również wody.
По всій країні доволі швидко і ефективно відбувається відновлювальна робота.
W całym kraju naprawa odbywa się szybko i sprawnie. Gdyby nie kolejne uderzenia terrorystów, wodociągi, prąd i łączność już by działały.
Якби ще не сьогоднішні удари, то вже б поновили.
Niebo nad Kijowem patrolują myśliwce. Od czasu do czasu słychać alarmy przeciwlotnicze, ale stolica stara się żyć normalnie.
Nic się pod tym względem nie zmieniło. To, jak miasto wróciło do życia w ciągu dwóch dni, jest naprawdę imponujące. Niektóre miejsca zostały już nawet naprawione.
Zdjęcia dróg z Kijowa i Dniepru krążą w internecie jako symbol niezłomności Ukraińców. A to nagranie pokazuje, że ci nawet w boju potrafią zachować pozytywne nastawienie. Na froncie wschodnim puszczają okupantom ukraińską muzykę, a na południowym systematycznie zdobywają teren. W Chersoniu słychać było dziś eksplozja. Miejscowość Archanielskie została już wyzwolona.
Сім місяців
Siedem miesięcy pracowaliśmy nad wyzwoleniem Archanielska. Teraz powiewa tu flaga wolnej Ukrainy.
Соборної України.
Ukraińcy są zdeterminowani i nieustępliwi i nie zmienił tego fakt, że na Morza Czarne i Azowskie wypłynęło co najmniej kilkanaście rosyjskich okrętów wyposażonych w rakiety manewrujące, co zwiastuje kontynuację ataków.
Архангельське.
Paweł Naruszewicz.